Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam kosmetyki, które ostatnio udało mi się kupić w Rossmannie. Jestem pewna, że jeszcze tam są, także jeżeli coś Wam się spodoba, to koniecznie sprawdźcie w Rossmannie w swojej okolicy. Pierwszą rzeczą jest to lakier do paznokci z Lovely. Jest to biały lakier matowy. Miałam go już na paznokciach, fajnie się trzyma, fajny jest ten efekt matowienia, chociaż utrzymuje się tak 2 dni, potem już robi się taki błyszczący na jakieś wyjście. Potem już musicie domalowywać kolejną warstwę lub po prostu zmazać i pomalować jeszcze raz. Ale fajnie się nim maluje, dosyć szybko wysycha, więc to jest na pewno duży plus. Kolejną rzeczą z Lovely jest taki Magic Pen. Ja mam taki różowy, to jest korektor rozświetlający pod oczy. I on wygląda tak, że tutaj macie taki pędzelek i po prostu na dole przekręcacie sobie i wypływa Wam korektor i nakładacie go pod oczy. A fajnie kryje te sińce i cienie pod oczami, więc polecam Wam. Kolejną rzeczą z Lovely jest pomadka, a właściwie szminka do ust i ogólnie to chyba jeszcze pójdę sobie i kupię jakieś inne kolory, bo naprawdę te pomadki są bardzo fajne. Ja mam dzisiaj ją na ustach. Tak ona wygląda. Tutaj sobie ją po prostu wykręcacie, ona fajnie się utrzymuje. Ja sobie jeszcze zrobiłam tak, żeby ona była bardziej matowa, bo wolę mieć coś matowego na ustach niż właśnie takiego błyszczącego. Ale fajnie się utrzymuje. Na jesień takie mocniejsze usta. To jest coś całkiem fajnego, także polecam Wam tą szminkę. Kupiłam sobie też z Wibo taki żel stylizujący do brwi. Jeśli malujecie sobie brwi, to na właśnie takie pomalowane brwi nakładacie taki żel i to wygląda jak tusz do rzęs, tylko że jest brązowe i po prostu to Wam daje taki efekt jeszcze trochę brązowego, plus utrwala Wam po prostu te brwi, że one nie latają na wszystkie strony. Ja nie maluję sobie już brwi, macie rację, były trochę za ciemne, więc kupiłam sobie właśnie coś takiego i ja mam to na brwiach, ja to używam codziennie. Troszeczkę sobie po prostu te brwi tak podkreślam i myślę, że to wygląda lepiej, naturalniej zdecydowanie. Także ocencie, <laughs> czy teraz jest lepiej, mam nadzieję, że jest. Także to jest coś całkiem fajnego i wiem, że jest też czarny kolor, także jeżeli macie czarne brwi, to możecie sobie również takie coś kupić. Mam również dwie kredki do oczu, a bardziej takie eyelinery. To są z Miss Sporty i udało mi się je dostać na tej wyprzedaży minus 49%, także za dwa zapłaciłam 11 zł, coś około. I kupiłam dwa z tego względu, że jeden czarny, a drugi taki jasny, kremowy. I ten czarny to jest kolor 001 Darkness. Tak wyglądają Tak wyglądają te opakowania. I je się przekręca. Wykręcacie sobie później kredkę, ona jest dosyć długa, więc to jest bardzo fajne. Druga to jest kolor 003. To jest taki bardzo jasny, cielisty kolor i ja go używam na linię wodną, bo fajnie wtedy oko wygląda, takie jest otworzone, bardziej rozświetlone, także bardzo fajnie to wygląda. Dalej mój jeden z naprawdę lepszych korektorów, jakie miałam. To jest korektor, który widzieliście w ulubieńcach. Jest to z Eveline, taki Art Scenic, właśnie taki korektor kryjąco rozświetlający. Ja go używam pod oczy raczej, bo jakichś wyprysków to zbyt nie mam. W takim aplikatorze jest, ma taki pędzelek fajny, ale jest dosyć kryjący. Ja mam go dzisiaj pod oczami właśnie, także dosyć daje taki fajny efekt naturalny. Także polecam też. <laughs> Dalej tusz do rzęs, który ja ten tusz dostałam od moich rodziców, kiedy byli chyba w Wiedniu, więc nie wiem, czy on jest w Polsce. Jest to tusz z L'Oreala, bardzo fajny. To jest taki False Lash Wings, taki, który ma dać efekt sztucznych rzęs. Zwykła czarna maskara, taki ma pędzelek, jest bardzo taki śmieszny, ale naprawdę fajny daje efekt ta maskara. Także jeżeli ona jest w Polsce, to możecie sobie ją kupić. W każdym razie taka maskara z L'Oreala, bardzo fajna. I coś, co kupiłam w ogóle tak przez przypadek, weszłam do Biedry i mówię, o, odżywka. Ja mam bardzo krótkie i rzadkie rzęsy, więc stwierdziłam, a kupię, była chyba za 7 zł czy 6, a z tego Be Beauty. Ona mi się tutaj cała starła, jak widzicie, ale jest to taka zwykła biała odżywka. Taki ma pędzelek i to jest ponoć upiększająca odżywka do rzęs, więc ja ją sobie nakładam zanim pomaluję tuszem rzęsy. To najpierw maluję tą odżywką i potem na tą odżywkę, zanim wyschnie, to właśnie normalnym tuszem. Czy upiększa? Nie wiem. Nie używam jej też jakoś specjalnie długo, więc nie widzę jakichś poważnych efektów. Także taka odżywka. Sprawdźcie, może jeszcze są w Biedrze, nie obiecuję, ale jeżeli są, to możecie sobie kupić i również przetestować. Ostatnią rzeczą jest puder. To jest puder, o którym jest tak głośno na YouTubie, że nie wyobrażacie sobie, chociaż jeżeli śledzicie YouTube'a, to na pewno o tym wiecie. Jest to puder z Rimmela Stay Matte. Ja go dostałam od siostry, bo jej po prostu nie podpasował i mi tak się świetnie sprawdza. A nie świecę się. Ja mam w najjaśniejszym odcieniu 001 Transparent. Jak już widzicie, sięgnął dna, ale jestem pewna, że jak go wykończę, to kupię sobie go znowu, bo jest to naprawdę świetny puder. Ja też nie używam zbyt często podkładu i jedynie właśnie korektor pod oczy, więc nakładam już go sobie pod te oczy i na całą twarz. Z tego względu, że ja mam po prostu takie coś, że po prostu się świecę, szczególnie tutaj na nosie i na brodzie, więc jak sobie zrobię tym pudrem trochę, to naprawdę fajnie to wygląda. A przy okazji nie wygląda też to sztucznie, także taki puder, na pewno go już znacie, a jeżeli jeszcze nie wypróbowałyście, to koniecznie wypróbujcie, bo naprawdę fajnie się sprawdza. Dobrze, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że coś Wam się stąd spodobało. Wszystkie rzeczy znajdziecie w Rossmannie w naprawdę tanich cenach, bo ja też nie dysponuję jakimś dużym budżetem, także wszystko jest naprawdę w spoko cenach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, że w opisie macie moje wszystkie social media. Koniecznie zaobserwujcie mnie na Instagramie, polajkujcie mój fanpage, czy dodajcie mnie na Snapchacie. Wszystko, wszystko, wszystko macie na dole w opisie. Napiszcie w komentarzu, która rzecz najbardziej Wam się podoba, albo którą rzecz też macie i która Wam się sprawdza. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa!